Słowo defenestracja może brzmieć niemal żartobliwie, dopóki nie uświadomimy sobie, że oznacza wyrzucenie człowieka przez okno. Tam, gdzie istnieje szkło i działa grawitacja, taki los może spotkać każdego. Jednak Praga, baśniowe miasto wież, wydaje się być szczególnie związana z tą krwawą tradycją. Na przestrzeni wieków okna tego miasta były nie tylko wylotem na ulicę poniżej, lecz także bramą do rewolucji, wojen i intryg, które kształtowały bieg historii Europy. Pierwszy skok to rok 1419. Nasza opowieść zaczyna się na początku XV stulecia. Wyobraźmy sobie Czechy, wówczas klejnot świętego Cesarstwa Rzymskiego, lecz królestwo targane religijnymi napięciami. Na dziesięciolecia przed tym, jak Marcin Luter przybił swoje tezy do drzwi kościoła, czeski teolog Jan Hus już rzucał wyzwanie potędze Rzymu. Potępiał handel odpustami lub kosztownymi certyfikatami obiecującymi odpuszczenie grzechów i skrócenie pobytu w czyśćcu. Uważał, że Biblia powinna być dostępna w języku czeskim, a nie ukrywana w łacinie. Domagał się reformy duchowieństwa, usunięcia korupcji i nadmiernego bogactwa, które odstręczały zwykłych wiernych. Jego nauki rozchodziły się jak ogień wśród Czechów spragnionych odnowy Kościoła. Dla władz kościelnych Jan Hus był jednak groźną iskrą. W roku 1411 został ekskomunikowany. Zwabiony na sobór w Konstancji w roku 1414 obietnicą bezpiecznego przejazdu w celu obrony swoich poglądów, został zamiast tego zakuty w kajdany. Został uznany za heretyka, a w roku 1415 spalony żywcem. Jego śmierć nie ugasiła głoszonych przez niego idei, uczyniła go męczennikiem. Jego zwolennicy, znani jako Husyci, kipieli z gniewu, gdy napięcia rosły w królestwie rozdarty przez rywalizujących papieży i papieską politykę. W lipcu roku 1419 Praga była niczym beczka prochu. 30 dnia tego miesiąca husycki kapłan Jan Żeliwski poprowadził rozwścieczony tłum do nowego ratusza w Pradze. Ich żądanie było jasne. Natychmiastowe uwolnienie uwięzionych towarzyszy. Dalszy przebieg wydarzeń zależy od tego, któremu kronikarzowi zechcesz uwierzyć. Być może z okien poleciały kamienie, być może obelgi rozjuszyły tłum. Tak czy inaczej, w pewnym momencie padła iskra. Rozwścieczony tłum wdarł się do sali obrad. Chwilę później burmistrz Pragi, sędzia oraz kilku rajców miejskich zostali pochwyceni i wyrzuceni z górnych okien na bruk poniżej. Większość zginęła na miejscu, a tych, którzy ocaleli upadek, tłum dobił pałkami i kamieniami. Nie był to odosobniony akt przemocy. Była to iskra, która rozpaliła wojny husyckie. Bezwzględny konflikt trwający 17 lat, na zawsze odmieniający religijny i polityczny krajobraz Europy Środkowej. Zapomniana defenestracja, rok 1483.
Przenieśmy się 6 dekad naprzód. Wojny husyckie dobiegły końca, a pomiędzy umiarkowanymi husytami zwanymi utrakwistami ze względu na wiarę w komunię pod obiema postaciami, a katolicką szlachtą panował kruchy rozejm. Na papierze wyglądało to na współpracę, w rzeczywistości jednak rosła nieufność. Katolicy szeptali o herezji, husyci obawiali się czystek. We wrześniu roku 1483 krążyły pogłoski, że katolickie przywództwo planuje uderzyć pierwsze, usuwając husytów z kluczowych stanowisk. Ród Utrechtów postanowił działać wyprzedzająco. Nocą 24 września rozwścieczone tłumy wdarły się do starego i nowego ratusza. Radnych ponownie pochwycono i wyrzucono z okien w mrok nocy, powtarzając ponurą historię. O świcie husyci przejęli pełną kontrolę nad Pragą, skutecznie dokonując zamachu stanu. W odróżnieniu od pierwszej defenestracji, ta nie doprowadziła do wojny, to po negocjacjach przywrócono kruchą równowagę. Ponieważ jednak zabrakło mu gwałtownego następstwa, jakie miało miejsce po poprzednim wydarzeniu, epizod ten często umyka uwadze historyków, pozostając niedocenianą zapowiedzią przyszłych niepokojów. A teraz upadek, o którym usłyszała cała Europa, czyli rok 1618. Docieramy teraz do najsłynniejszej defenestracji w dziejach, tej, która wstrząsnęła całą Europą. Na początku XVII wieku Europa wciąż odczuwała dalekosiężne skutki reformacji protestanckiej. Królestwo Czech osiągnęło pewien rodzaj kruchego kompromisu religijnego. Protestanci i katolicy współdzielili władzę, a ich prawa zostały zagwarantowane przez list majestatyczny wydany w 1609 roku. Sytuacja zmieniła się wraz z nadejściem Ferdynanda II, gorliwego katolika, który objął tron czeski w 1617 roku. Ferdynand zignorował postanowienia listu majestatycznego, zamykając kościoły protestanckie i odbierając im dotychczasowe prawa. Znów nadszedł czas, by iskra zapaliła proch. 23 maja 1618 roku protestanccy szlachcice udali się na zamek Hradczany, by skonfrontować się z królewskimi namiestnikami Jarosławem Boritą z Martinic, Wilhelmem Slawatą. Towarzyszył im również sekretarz Filip Fabricius. Szlachcice żądali wyjaśnień w sprawie naruszonych praw i swobód. Napięcie sięgnęło zenitu. A potem, jakby los napisał scenariusz, historia ponownie odegrała swój ponury spektakl. Martinis został pochwycony, zaciągnięty do okna i wyrzucony głową naprzód w pustą przestrzeń. Sławata spotkał ten sam los, desperacko chwytając się framugi, aż jego dłoń została brutalnie odepchnięta. Fabricius, winny jedynie swojej obecności, został wyrzucony jako trzeci. Trzej mężczyźni runęli z ogromnej wysokości i, ku powszechnemu zdumieniu, przeżyli. Protestanci utrzymywali, że spadli na stertę gnoju. Katolicy twierdzili natomiast, że ich upadek zamortyzowały anioły. Niezależnie od wersji wyszli z tego żywi. Fabricius otrzymał nawet ironiczny tytuł von Hohenfall, czyli od wysokiego upadku. Jednak ocalenie uczestników nie powstrzymało nadciągającej katastrofy. Incydent ten zapoczątkował powstanie czeskie, które przerodziło się w wojnę trzydziestoletnią. Jeden z najbardziej wyniszczających konfliktów w dziejach Europy. Armie pustoszyły kontynent, wyludniając całe krainy.
Pod względem odsetka utraconych istnień ludzkich pozostaje to najkrwawsza wojna w dziejach Niemiec. Wojna zakończyła się ostatecznie w roku 1648 traktatem westfalskim, który nie tylko przyniósł pokój. Na nowo wytyczył granice i utrwalił koncepcję suwerennego państwa narodowego. Fundament, który po dziś dzień kształtuje politykę światową. Jesień roku 1948, ostatnia z mrocznych defenestracji. Przez stulecia praskie okna zdawały się szeptać o wierze i władzy. Jednak w XX wieku ich historia splotła się z ideologią i szpiegostwem. 10 marca roku 1948 ciało Jana Masaryka, ministra spraw zagranicznych Czechosłowacji, znaleziono pod oknem gmachu ministerstwa. Kilka tygodni wcześniej prezydent Edward Beneš nalegał, aby pozostał na stanowisku. Pomimo komunistycznego przejęcia władzy, Masaryk wyraził zgodę. Według oficjalnej wersji było to samobójstwo lub ewentualnie nieszczęśliwy wypadek, lecz mało kto w to wierzył. Nawet pod ciężką kurtyną sowieckich wpływów szeptano o nieczystej grze. Po upadku komunizmu wszczęto nowe śledztwa w latach 2004, 2019 oraz 2025. Lokaj Masaryka wspominał, że późnym wieczorem tamtej nocy przybyło trzech mężczyzn, a każde kolejne śledztwo coraz głębiej analizowało szczegóły tego wydarzenia. Przez drzwi usłyszał głos Masaryka: nie zrobię tego dla was, podpiszę wszystko, ale nie to, zrobię wszystko inne. Ale to może się stać tylko po moim trupie. Krzyki trwały przez całą godzinę. O godzinie 23:45 lokaj, ostatni, który widział Masaryka żywego, został odprawiony. Kim byli ci mężczyźni? Czego od niego chcieli? Być może nigdy się nie dowiemy. Jednak dziś większość historyków jest zgodna, że Masaryk nie wyskoczył sam. Został wypchnięty. Spacerując dziś po Pradze, zachwycasz się gotyckimi świątyniami, pastelowymi barokowymi fasadami i panoramą pełną strzelistych wież. Nie sposób byłoby zgadnąć, ile tutejszych okien było świadkami wydarzeń, które odmieniły bieg historii. A jednak, gdy brukowane uliczki szepczą swoje sekrety, jedna lekcja pozostaje wyraźnie w pamięci. Praskie okna są czymś znacznie więcej niż tylko detalami architektonicznymi. To granice, na których ścierały się władza, wiara i polityka. Czasem w sposób gwałtowny, pozostawiając echa, które do dziś kształtują nasz świat. Podziwiaj widoki, ale lepiej trzymaj się z dala od krawędzi.